Jeszcze raz my.
Dochodzimy do siebie.
Jeszcze raz.
Jak widzicie, pierdki poszły, jest wszystko ok.
Po live'ie żyjemy.
No ale teraz tak fajnie są, spokojnie.
Poszedłem się ochłodzić, bo psychicznie nie mogłem po dzisiejszym live'ie.
A.
Ten live był dzisiaj...
Nie, ja ryłem normalnie. <clears throat> Jeszcze tak długo.
Ten, ten live przejdzie do historii dzisiejszy, nie?
Ja.
Tak, synku, ja wiem, tak, mama z tatusiem, tak, wiem.
Jeden komentarz tam był zarąbiasty, że coś tam fajna praca tam, tylko że śmierdząca ta praca, tak. <laughs> Rzeczywiście coś w tej pracy może śmierdzić, ale co nie wiadomo.
Wy jesteście naprawdę przekochani. Wy jesteście naprawdę mega.
<laughs>
Naprawdę się cieszymy, że mamy taką kochaną społeczność.
Jesteście naprawdę...
Jesteście mega najlepsi, najlepsi i kochamy was na zabój. Wy jesteście cudowni.
O.
Dziękujemy wam naprawdę ze szczerego serca e, za dzisiejszego live'a, bo to było mega, nie?
Jutro jestem, kurczę, u, u, u doktora po takie coś. Ubiera się, z tyłu się wiąże rękawy i będzie okej. <laughs>
<laughs> Dziękujemy wam ze szczerego serca za ten energiczny dzisiejszy live.
O. Tak, dziękuję naprawdę, że jesteście z nami.
To była taka energia, że wow, naprawdę jesteście...
Super, super. Jak zapraszamy wszystkich na nasz kanał, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.
No i dziękujemy wam za to, że jesteście.
A łapki w dół, żebyście nie zapominali, jak zawsze mówię o łapkach w dół, żebyście nie zapominali, a to <clears throat> w dół niech dają, cicho.
W górę! YouTube już nie liczy łapek w dół.
Ale ja liczę.
YouTube już tego nie liczy.
Ja liczę, jestem nieszczęśliwy, jak ich jest mało.
Hmm? <laughs> Kochamy was, nasze skarby.
<laughs>
Ja idę robić...
Kacper, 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 ale tak szybko wiem, ale ty jesteś bogaty, nie?
No.
Normalnie, a złoto ci się wylewa z buzi, <laughs> takie żółte.
Ty idziesz do jutro do psychiatry. Skończyłem. Ja idę robić nocną pielęgnację, idę się wykąpać, idę się oporządzić.
Tak, idzie patelni szukać.
I idę patelni szukać na niego.
<laughs> Mur berliński rozebrany, także cegłówek nie ma.
Kochamy was, dziękujemy wam za wszystko i dziękujemy za waszą obecność na live'ie. Naprawdę to jest bardzo budujące, że mamy taką kochaną społeczność, naprawdę. Bo dla, dzięki wam naprawdę świat jest lepszy. I dzięki takiej...
Ja jestem lepszy.
Ty też, ty jesteś najlepszy, kochanie, od zawsze. Pamiętaj o tym. Dlatego za ciebie wyjdę.
Szczególnie, szczególnie jak mnie na pierwszy raz patelnię mówisz, że jesteś dobry. Masz, jest, <laughs> jesteś tak wyprofilowany pod patelnię.
Kochamy was i życzymy wam miłej nocy albo ranka, w zależności kiedy będziecie to oglądać.
Przecież ludzie już mnie się pytają, czemu z tyłu mam odbit, czemu z tyłu sobie tatuowałem logo Tefal. To już nie jest wytatuowane, to po prostu tak już mi zostało. <laughs>
Jesteście najlepsi. <laughs> Także mam nadzieję, że wam również energia po tym live'ie przyszła.
Dziękujemy wam, że jesteście z nami, nasze małe bączki. <laughs>
Kochamy was bardzo i dobranoc, miłej nocy. Kochamy was.
O, buziaki.
Pa, pa.